Cześć, z tej strony Kuba. Zapraszam na kolejną przygodę. Ponownie wraz z Kubą z kanału Bushcraft Nielot wybieramy się na iście zimowy biwak. Jak widzicie, aura nam sprzyja do tego, żeby pobiwakować w zimowych okolicznościach. Kuba ponownie w tipi ogrzewanym piecykiem, a mi strzeliło coś do głowy, żeby wziąć hamak. Akurat tak się złożyło, że w miejsce, w którym idziemy, miałem okazję już biwakować. Możecie zacząć to tutaj, właśnie z hamakiem od Lesovik. I dzisiaj ponownie zamierzam przetestować taki zestaw w warunkach, no można rzec, ekstremalnych, bo choć termometry mają pokazywać minus cztery stopnie, to odczuwalna w nocy nawet minus czternaście przez jakiś arktyczny wiatr, więc zapowiada się ciekawa noc. Mam kilka asów w rękawie, jak poradzić sobie z takim marznącym wiatrem. Nie zabraknie gotowania, dobrej zabawy i miejmy nadzieję śniegu, bo jak widzicie pada i raczej ma za szybko nie przestać, co tym bardziej nas cieszy, bo no jak zima to musi być śnieg. No nic, lecimy na miejsce, rozbijamy się i działamy. Zapraszam na film. Dobra, Kuba robi ostatnie przymiarki co do miejsca, ale wszystko wskazuje na to, że się rozbije tutaj, a mi przypadnie od tego do tego drzewa. Jeżeli oczywiście dobrze wymierzyłem odległość. <laughs> Ale co, rozbijamy się. Uszukujemy drewna, no bo jak ma być tak zimno. No i jeszcze same pyszności będą dzisiaj serwowane, więc tego drewna do piecyka będziemy potrzebowali dość sporo. Ahoj, przygoda. Dobra, nie ma co zwlekać, bo coraz mocniej sypie. Wypadałoby się jak najszybciej rozłożyć.
I powiem wam, że właśnie chyba potrzebna była taka zima, żeby tym bardziej docenić ten pokrowiec larwa, bo to będą dosłownie trzy chwile i temat ogarnięty. I przy okazji prostuję pewien fuck up, jaki zrobiłem. Nie wiem, jak to się wydarzyło, miałem jakieś zaćmienie. Jedyny słuszny, prawidłowy sposób zakładania taśm. Tak jak kiedyś tutaj byłem, rozkładałem właśnie takiego lesowika. Popełniłem ten błąd. Niektórzy z was zauważyli to słusznie w komentarzach, za co bardzo, bardzo dziękuję. I poprawiam swój błąd. Pętla musi być. Nim zdejmiemy sobie tą larwę. W sumie to nie jest takie głupie, żeby sobie jeszcze była. Najpierw tarp, bo sypie nieźle. Pierwszym z patentów, jakie mam, to to, że rozkładam tarpa najniżej jak się tylko da, jeśli chodzi o możliwość później wejścia. Zobaczymy w ogóle, czy się szpilki wbiją. Śledzie. Ponieważ im niżej... O, jednak się wpiął. Im niżej, tym ten wiatr nie powinien tak wywiewać mi tego ciepłego powietrza. No bajka. No to co? Rozbieramy larwę.
Gotowe. A drugi patent na dogrzanie się poza obniżeniem tarpa maksymalnie jak tylko się da, aluminiowa mata na szybę. Jeżeli włożymy to do naszej podpinki, powinna dodatkowo zwiększyć te właściwości termoizolacyjne. Ja mam podpinkę Otul do około minus pięciu stopni i teoretycznie, jeżeli nie będzie wiało, to w zupełności powinno wystarczyć. Natomiast już teraz dla swojego świętego spokoju wrzucę to sobie do podpinki. Nie zaszkodzi, ja jestem trochę zmarzluch, więc dodatkowe kilka stopni na plusie dla mnie to tylko dobrze. A trzecia to nic innego jak termopady z firmy Packer, które dzisiaj na pewno zostaną użyte i nawet nie będę się zastanawiał, od razu idąc do hamaka, jedna para ląduje do moich obozowych kapci. Tak, jest coś takiego i do namiotu jest to rewelacyjne, pokażę Wam. Używam coś takiego. Z jednej strony super grzejąca warstwa, tutaj ogumiona, są też nieogumione, natomiast zasada jest bardzo podobna. Można nawet w tym spać, a jak trzeba w nocy wyjść za potrzebą, to nie trzeba wciskać traperów, tylko wyskakujemy szybko, co trzeba zrobić i wracamy. A mogę tu sobie wkleić właśnie te termopady, drugie, te większe, z automatu lądują do śpiwora, nawet się nie będę zastanawiał. I takim sposobem prawie na pewno będzie mi ciepło. A, jest jeszcze jedna rzecz. Zapomniałbym o jeszcze jednej rzeczy, która w zasadzie przyszła mi do głowy dzisiaj rano, jak już się pakowałem. Mam koc Bushman Thermo, który może i nie nadaje się na taką pogodę, jeśli chodzi o podpinkę samą w sobie, natomiast ma jedną bardzo dużą zaletę. Jest zrobiona z materiału, który raczej nie przepuszcza wiatru i po prostu posłuży mi to jako podpinka do podpinki. I znowu, wiedząc, że ma być minus czternaście stopni w nocy i ma być silny wiatr, nie mam zamiaru ryzykować. I nawet znaleźli się tacy, którzy w komentarzu mi wspomnieli, że więcej sprzętu niż talentu, ale tutaj od razu odpowiadam, Dla mnie wypady do lasu to bushcraft, to wypoczynek, rekreacja, a nie walka o życie i liczenie godzin do wschodu słońca, żeby jak najszybciej zwinąć się do domu. Więc tak, wolę wziąć nieco więcej sprzętu i cieszyć się lasem w naprawdę fajnych, komfortowych warunkach. A pogoda nie ma być mi przeszkodą do tego, żeby zastanawiać się, czy wyjść z domu, czy nie. Po prostu wrzucam dodatkową jedną czy dwie rzeczy i idę w las. Właśnie ta uniwersalność tego koca Bushman Thermo jest czymś, co naprawdę sprawia, że korzystam z tego. I tak, zgadzam się, jak jest coś do wszystkiego, raczej jest do niczego, no ale znowu, mieć a nie mieć, no to ja tam wolę mieć. No to podsumowując, żeby komfortowo spędzić dzisiejszą noc przy porywistych wiatrach, jakie mają być, i odczuwalnej temperaturze w granicach nawet minus czternastu stopni, obniżyłem tarp, tylko żeby się pod nim zmieścić, a boki, żeby całkowicie wychodziły poniżej podpinkę. Do podpinki wrzuciłem srebrną folię na szybę samochodową i dodatkowo zakryłem sobie podpinkę Lesovik Otul, tą zrobioną z koca Bushman Thermo, która po prostu ma za zadanie uchronić przed wywiewaniem ciepłego powietrza przez wiatr. Ta ma nieco lepsze właściwości wiatrochronne, natomiast nie ma takich izolacyjnych jak Clima Shield w Otulu. Tak jak wspomniałem, wrzucę do tego jeszcze termopady i powinno być cieplutko jak w łóżku. Tak czy inaczej, nadal sypię. Więc co? Ostatnie drobiazgi. Wrzucę sobie plecak do swojego hamaczka, żeby już więcej nie sypał na niego śnieg. I zacznę szykować drewno. Kuba ma tam jeszcze kilka drobiazgów do poprawienia, jeśli chodzi o jego tipi. A potem zobaczymy. Może kawka, herbatka. Póki co lecimy i drewno.
Powiem Wam, że to miejsce w szczególności darzę ogromnym sentymentem, ponieważ to tutaj właśnie pierwszy raz nocowałem z moim synem w namiocie. Możecie to sprawdzić tutaj. I to była jedna z lepszych nocy, jaką miałem. Nie tylko ze względu na specyfikę tego lasu tutaj i przygód, jakie mieliśmy, ale i też ze względu na fakt, że tego typu wypady naprawdę wzmacniają więź z dziećmi. No nic, nagła zmiana planów. Wracamy do domu. Kuba niestety, ale źle się czuje, a że przyszliśmy razem, to wracamy razem i nie ma opcji, żeby się rozdzielać. Także, no cóż, nie każda wyprawa musi się udać. Czasami trzeba wiedzieć, kiedy wrócić do domu. I to niezależnie od tego, czy chodzi o pogodę, czy o własne samopoczucie. Najważniejsze, że wszyscy, którzy wspólnie biwakują, doskonale to rozumieją i każdy każdego wspiera, więc dzisiejsza noc będzie w domu. Tak czy inaczej, pomysły, które Wam przedstawiłem w ramach dogrzania się w hamaku, jak najbardziej są aktualne. Jeżeli ktoś z Was jest na tyle odważny, że chce przetestować to na własnej skórze, to koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy Wam też się to sprawdziło, czy też korzystacie z takich rozwiązań. A ja już idę do samochodu i bardzo dziękuję, że mimo wszystko byliście z nami w ramach takiej pięknej zimowej aury. I co, nie pozostaje mi nic innego, jak powiedzieć Wam do następnego. Cześć!